Serdecznie witam <clears throat> na moim blogu, kanale. Mamy dzisiaj pierwszego lipca. Bardzo króciutki film z uprawy ogórków u znajomych. Wciąż jestem u nich. Wczoraj zakupiliśmy glebozgryzarkę o pojemności sto dziewięćdziesiąt sześć centymetrów sześciennych. Ale nie o tym. Chciałem pokazać ogórki. Tak wyglądają ogórki wsadzone do ziemi. Tu już widać nierównomierne rozprowadzenie chlorofilu. Pierwsze oznaki braku składników mineralnych. A jeszcze wysiałem do tych kuwetek ogórki, mimo że jest pierwszy lipiec. Wczoraj je wysiałem. Myślę, że sobie te ogórki poradzą jeszcze do jesieni i wydadzą dobry plon. Jest ich tutaj dziewięćdziesiąt sześć sztuk. Po dwie do jednej komory. czterdzieści osiem komórek i po dwa ogóreczki do jednego. To już będzie, będą znajomi pilnować sami i będą wysiane do gruntu. Także dziękuję, do zobaczenia.